Kochani, dzisiaj w Ewangelii mamy powołanie dwunastu apostołów. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że dzisiaj każdy z nas jest powołany przez Jezusa do tego, aby być Jego uczniem. Zróbmy sobie krótki rachunek sumienia na temat tego, jak tę rolę pełnię. Na początku odpowiedz sobie na pytanie, czy czujesz się uczniem Jezusa? Czy czujesz, że w jakiś sposób do Niego przynależysz, że starasz się w jakiś sposób Go naśladować? Że On jest Twoim mistrzem, nauczycielem, że idziesz przez życie według Jego wskazań? Teraz odpowiedz sobie na pytanie, czy w każdym momencie Twojego życia Twoje zachowanie można by podpisać sformułowaniem uczeń Jezusa? Czy nie masz w swoim życiu takich zachowań, w który, których Jezus by się wstydził, albo nad którymi Jezus by zapłakał, zasmuciłby się? Czy nie miałeś takich momentów, w którym zapomniałeś, kim jest Twój nauczyciel? Jezus daje szansę każdemu z nas, żeby się poprawić. Dlatego odpowiedz sobie na pytanie, jak często z tej szansy korzystasz. Czy kiedy widzisz jakieś zachowanie w swoim życiu, które nie przystoi uczniowi Jezusa, czy starasz się to zmienić, czy ulegasz przyzwyczajeniu i nic z tym nie robisz? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Anioł pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi Się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.